Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Król, Greenpowerns.
Dzień dobry.
Mateusz, bardzo zacięty pojedynek dzisiaj z Ibisem jeden do jednego. Tabelę znasz? Jak wygląda?
No znam, znam.
Co wam daje ten wynik?
Myślę, że większe szanse na to, żeby walczyć o utrzymanie, a nie o baraż, bo na pewno Ibis chyba poza zasięgiem naszym.
Póki co tabela pokazuje, że rzeczywiście Ibis daleko, daleko. Dlaczego nie wykorzystujecie ostatnich pół minuty, gdzie macie przewagę zawodnika jednego, liczę, jeżeli chodzi o liczebność?
Myślę, że rozegranie nasze było dobre, bo tam poklepaliśmy, oni się tak odkryli, bardziej bramkę zasłaniali, no ale niestety słupek jak Seba strzelał i nie dało to na nic.
Czy ten wynik remisowy tak w kontekście meczu jest sprawiedliwy?
Myślę, że tak, każdy miał swoje szanse, lecz skuteczność nie za bardzo działała i bardziej taki mecz walki, myślę.
Co powiesz o grze rywala?
No rywal dobrze się zaprezentował, widać, że jest solidną drużyną, co pokazuje też ich przewaga w naszej grupie. Myślę, że nawet to, że walczyli o tą grupę mistrzowską, też widać, że troszeczkę nam jakby, no, brakowało w niektórych elementach.
Na Orliku byłeś z Greensami dłużej, na hali wracasz, byłeś, tak jak rozmawialiśmy, na dwóch spotkaniach pucharowych, na dwóch ligowych.
Tak jest.
No właśnie, jak ten powrót wygląda, jeżeli chodzi o taką aklimatyzację na hali, bo na Orliku wiemy, że masz duże możliwości, a hala co, gorzej, trudniej, czy bez, bez żadnej, że tak powiem, różnicy?
Mm, myślę, że trzeba wejść też w halę. To nie da się tak jak na Orliku, też to jest inne granie. Ja też bardziej gram na boisku, hala to jest taka tylko od zimy. No i też byłem po długiej przerwie teraz, więc trzeba troszeczkę czasu, żeby się też od, na nowo zgrać z, z chłopakami.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.